Witajcie kochane! Dzisiaj wraz z Madzią chcemy Wam pokazać nasze hitowe modele, lekkie, zwiewne, na plażę również, ale też i na właśnie jakieś większe uroczystości. To jest sukienka o nazwie Evora, którą znajdziecie na w w w kropka laversa kropka p l. Chciałybyśmy Wam pokazać, że sukienka występuje od rozmiaru czterdzieści dwa do rozmiaru pięćdziesiąt cztery. Madzia ma na sobie rozmiar czterdzieści sześć akurat z tej sukienki, a ja mam, słuchajcie, rozmiar czterdzieści dwa. On ją się pięknie tutaj wiąże właśnie w pasie, troszeczkę jak szlafrok, więc można manewrować sobie, e, jeśli, można manewrować sobie po prostu rozmiarem. E, mocniej po prostu tutaj związać, e, i też będzie pięknie wyglądała na rozmiarze trzydzieści sześć. E, sukienka występuje, e, również w naszej wersji różyczki, czyli granat piękny i pudrowy, i pudrowy róż, kochane. E, tak jak powiedziałyśmy na wstępie, występuje od czterdziestu dwóch do pięćdziesięciu czterech.
A ja Wam pokażę tą samą sukienkę, tylko w wersji krótkiej. E, no i zobaczcie, są, e, jest ta różowa w róże, granatowa w róże oraz tą, którą mam na sobie, tylko w wersji krótkiej.
Wersja długa właśnie na wesela, a wersja krótka na przykład na poprawiny, kochane. Naprawdę to jest mega świetny model. Tutaj ma przecięte te, te rękawy, jest bardzo wygodna. Na rękawach ma tutaj wykończenie gumeczki. No na mnie tutaj ta długość rękawów jest dobra. No na Madzie, no powiedzmy, że, że też, ale generalnie, słuchajcie, ją można...
Ja lubię tak ją podwinąć.
Właśnie, ja też, ja też, ja też lubię tak podwinąć i wtedy to wygląda tak bardziej na luzie. Kochane, zapraszamy Was serdecznie na w w w kropka laversa kropka p l, sukienka Evora, a wersja krótka sukienka Gloria. Jak i również do naszego punktu stacjonarnego przy ulicy Bolesławieckiej jeden we Wrocławiu. Buziaki!
Trzymajcie się ciepło, pa pa!